Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Pawlo, a to jest kolejny dzień w Liberty City, czyli w GTA 4. I dzisiaj przejdziemy sobie kolejne tutaj misje. No i co? Jesteśmy na dole wyspy Algonquin, gdzie spotkamy się z nieznajomym, który ma znak zapytania.
Hey, baby, what's the word? I asked
Mamy teraz do wyboru dużo misji, mamy jak widać XD, nawet XDE, czyli Playboya, mamy Dwayna i mamy Elizabetę, no i mamy ten znak zapytania.
off when the grandbaby is born, and he said,
Ale to od tego znaku zapytania dzisiaj zaczniemy.
What are you, malaka or something?
Także podchodzę i ogarniamy kolejną misję na dzisiaj.
Shit. Were you followed?
Hey, strange seeing you here, Officer McCreary.
I told you to come here, fucking maggot.
You did? Why?
I know about you.
Know what?
I know enough, boy.
Oh, what do you know, boy?
I know you killed Mikhail Faustin. I know a group of Russians want you dead. I know you ain't no saint, boy.
I don't know what you're talking about, Chief.
You think this is a town that can keep a secret?
I really don't know what you're talking about.
Yeah, you do. You know that a man's got to do what a man's got to do. That people ain't perfect, that life is a mess.
Sure, everybody knows that.
So, you look out for me, and I don't look out for you. Know what I mean?
I think so.
So there's a guy trying to blackmail me.
Who?
I don't know. Thinks he's getting paid, though. The guy's smart. He arranged to do the exchange by the Humboldt River off Silicon Street. Said to call him from the viewpoint there.
Okay.
Listen, I did what I did. I made a mistake. That don't make me the devil. Now, obviously, I can't go, because then he gets a picture of me giving him money and I'm admitting guilt. I ain't guilty of nothing other than being a man.
To be honest, I don't really care one way or another.
Well, I'm a good man.
No doubt.
Now, call me when you get to the spot.
No i jak widzieliście, to tym naszym nieznajomym jest Francis McCreary, czyli brat Pakiego, który jest właśnie policjantem.
These new benefits, I don't understand.
No może nie takim czystym jak mówi, no ale jest tym policjantem.
I got miss you, you fucking idiot.
Także zabieramy się za robotę od niego, gdzie został szantażowany, no i mamy tutaj mu pomóc z tym szantażem się uporać. Także weźmiemy sobie któryś z tych samochodów, co tu stoi, który tu będzie fajny. Ten pierwszy może być. I jedziemy do celu i działamy.
In 1 mile, turn right.
Trafił się nawet samochód z gadającym GPS. I dotarliśmy już praktycznie do miejsca.
You have arrived.
Wysiadamy i podchodzimy tam, gdzie trzeba.
I'm in the park. Now what?
All right. This guy told me to bring the money there and call him. That means he's somewhere close and he's got a phone. I'm gonna text you his number. You've got to call him and keep a lookout for someone answering a phone. He won't be far.
Także dzwonimy do gościa z telefonu, który dostaliśmy i szukamy osoby, która odbierze telefon.
Hello? Who's this?
A friend. I'm calling about your exchange with McCreary.
Yeah? You better have my paper. I ain't fucking around.
I'm sure he's got your money. Have you got the stuff he wants?
Yeah, I got it. We're gonna make this shit happen. I don't mess around, you know. Push me, and this shit is all over Weasel News. I got them on speed dial.
Really?
Of course. Holy shit! Son of a whore!
Znaleźliśmy gościa.
Me!
I'll get rid of
Dobijemy go nożem jeszcze. Aha, ucieka, dobra. To hedzik.
Reports of shots fired in
Bierzemy to, co mieliśmy mu zabrać. Wsiadamy do auta, uciekamy policji i powinien być koniec misji.
Southbound on Union Drive East.
Policja nie chciała zbytnio nam dać tutaj uciec. I wieziemy fotografię z powrotem do Francisa. Tylko sobie wymienię samochód, tamten już niestety trochę się podziurawił.
In 200 yards, turn left. Please proceed
Znowu się trafił samochód, który do nas mówi, czyli z GPS-em.
Make a U-turn when safe.
I docieramy na miejsce
Hey, what's happening to this neighbor?
i zostawiamy wszystko Francisowi.
Here, he's dead.
Great. I can get rid of these now. I feel like a new man. Not many people get a second chance like this. It's my redemption.
Your sins are absolved, I guess.
Także to była pierwsza misja na dzisiaj. No i jak widzicie, pojawił się też Francis z kolejną misją. Mamy dalej Playboya, mamy Dwayna, mamy Elizabetę. Także teraz w sumie jesteśmy nawet chyba obok. Dobrze patrzę. Tak, jesteśmy obok Dwayna, także od razu zabierzemy się za misję od Dwayna.
Are you inbred or just stupid?
Tutaj podejdę. I druga misja na dziś będzie właśnie od niego. Także wchodzimy do bloku i pora na misję od Dwayna.
Oh, it's you. You alone?
Yeah, how you doing?
Fucking great. What you think?
Yeah, it's hard living with the past, huh?
Yeah, especially when the present's turned into an asshole. Psh, <laughs> fucking bitch. Nobody wants to roll with me no more. It's like I'm tainted.
What do you mean?
Playboy don't want to hang no more. He pays for you to come over instead. My girlfriend, the love of my fucking life. Man, I was pulling moves in the joint so this bitch could pay rent. Now she won't answer the phone. Man, I gave her everything when I was inside. Cars, houses, apartments, bank accounts, everything. I heard she hanging with Javon now.
Who?
Some punk who fucking talked. Swears he wasn't involved in me going down, but I knew. I knew his ass was lying. Now motherfuckers fucking my girl? For real? Shit is fucked up, man. Sometimes I just want to end this shit. Just bam. But I ain't there yet. Mm-mm, not quite.
Listen, why don't you go talk to her?
Psst, ain't shit to say.
Then I'll go speak to both of them. I'll ask for your money back, and if they don't agree, I'll make them. Where did they hang out?
At some arcade in Chinatown. Look, man, don't bother.
No, I'll bother. I'm getting paid. And besides, you remind me of me.
Uh-huh.
Także załatwiamy dla Dwayna spotkanie, nazwijmy to za niego, z jego byłą i jej nowym fagasem.
Fuck rehab.
No i musimy ich przekonać, żeby oddali Dwayne'owi to, co do niego należy. Coś dużo samochodów z GPS-em trafiamy dzisiaj.
In 200 yards, turn left. Turn right. In 800 yards, turn right.
Q R. In 100 yards, turn left. In 400 yards, turn left.
Hey, this is Roy Haynes playing all that jazz for y'all. Hope you're enjoying it.
Turn right.
I was so slick when I was young in school, I used to be playing on the bus with my fingers.
I już prawie dotarliśmy na miejsce.
Desk. All the students in the
Także idziemy zobaczyć,
You have arrived.
classroom
jak sytuacja wygląda.
Hey, are you the two snakes who played Dwayne Forge when he was in the joint? He wants his money.
What? Dwayne must have finished his bid. Shit! He gonna be mad angry.
Me, I go box your head in.
No, Cherry zostawimy.
Dwayne don't need to worry about having that girl's blood on his hands on top of everything else.
Ale gościa musimy niestety dogonić. Wszystkie samochody nam tu uciekły. Szybko sobie wbijamy do tego. Tu niestety przypadkiem ktoś inny jeszcze dostał. Gościa prawie mamy. O, już spadł z motorku. I zabieramy kasę dla Dwayna. Musimy jeszcze tylko policję uciec. I zadzwonić do Dwayna.
Hey, Dwayne, I've got your money. Why don't you meet me at Cluckin' Bell so I can give it to you?
Great. Thanks, son. See you soon.
Także uciekamy policji.
I jak uciekniemy, spotkamy się z Dwaynem w Cluckin' Bellu. A dlaczego zostawiłem jego byłą przy życiu? No to jest kwestia tego, że później ona zostaje
Calculating route.
tym strangerem, czyli można ją spotkać na ulicy i ona daje misję.
Please make a U-turn where safe.
Ale też jakby
Please proceed to highlighted route.
patrząc na to w inny sposób, no to tak jak Niko powiedział, Dwayne nie będzie się musiał męczyć z tym, że ona nie żyje.
Alice Cooper.
Bo ewidentnie tego też nie chciał Dwayne. Ja no to przy okazji zabijam innych niewinnych ludzi na ulicy.
You have arrived.
Czyli wchodzimy do Cluckin' Bella. Przy okazji możemy sobie coś zamówić.
Welcome to Cluckin' Bell. Can I get you a bucket of chicken?
Bowl burgera. I Niko sobie też odnowi życie.
Here's the nasty garbage you ordered. Coming in to Cluckin'.
I collected on that debt for you.
They paid up? Guess my name still means something out there. People are still scared of me.
They are. I got rid of Javon for you, but I let your ex go.
That fool Sharice, she just couldn't help herself. She always told me she'd burn me good. Guess I should have listened. Happy she ain't dead, though. She just an idiot. Peace, man.
No i tak jak rozmawiali, jak mówiłem wcześniej, Dwayne jest zadowolony z tego, że właśnie zostawiło się ją przy życiu. I to by było na dzisiaj tyle. Te dwie misje na dzisiaj myślę, że wystarczą. Jeszcze SMS-ik od Francisa, żeby się z nim spotkać jeszcze. Ale to już następnym razem. Także dzięki wielkie za uwagę i spod Cluckin' Bella na The Triangle, a nie na ten, jak to się nazywało w Stanach? Nie na Times Square, a spod Cluckin' Bella na The Triangle żegnam się z wami dzisiaj.
Hey, hey, baby.
Także do zobaczenia następnym razem w Liberty City i zapraszam oczywiście do subskrypcji i lajkowania i komentowania. Dzięki, hej!